Skąd pomysł na nick TheBartek? Jakich programów używasz do nagrywania filmów? Jaką postać w BS najbardziej lubisz? Co jem na śniadanie? W jakim województwie mieszkasz? Marzenie do spełnienia. Cześć, z tej strony TheBartek, a dzisiaj wielkie Q&A z okazji 100 subskrypcji z kamerką. Strzelcie tu łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem na tym kanale, by nie przegapić żadnego mojego nowego filmu. Link do mojego drugiego kanału, gdzie robię live, znajdziecie w opisie. Tam za jakiś czas robię live, więc też możecie tam wbić i możecie też napisać jakiś pozytywny komentarz do tego filmu. No i co? No i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. W poprzednim odcinku zadawaliście pytanie do Q&A, a dzisiaj na nie odpowiem, więc no zaczynamy. Pierwsze pytanie. W jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie łódzkim. Ile masz telefonów? Mam 2. Ile masz komputerów? 2. Ile masz telewizorów? 3. Skąd pomysł na nick TheBartek? No, po prostu to ta nazwa już jest jakieś 5 lat około, czyli bardzo długo. No i po prostu nie chciałem się nazywać po prostu w grach Bartek. I może tak po prostu pomyślałem, że może coś z innego języka wziąć. No i na przykład wziąłem to z angielskiego, taki jest często używany, taki zaimek D w zdaniach używany, no i tak jakoś powstało TheBartek, bo mi się ta nazwa spodobała. Jakie muzyki słuchasz? Słucham różnej muzyki, słucham pop, nawet disco polo, słucham też, no lubię też w sumie rap, no ogólnie z każdego chyba gatunku coś tam lubię. Czy dobrze się uczysz? No w miarę tak. Twoja ulubiona postać i najgorsza. Moja ulubiona postać to są dwie ulubione postacie, to jest Kruk i Bee. Najgorsza to chyba Grom. W jakiej miejscowości mieszkasz? Nowe Szwejki. Pozdrowisz, pozdrawiam. Mieszkasz na wsi czy w mieście? Mieszkam na wsi. Pozdrawiam ciebie. I żeby nie było, to po prostu czytam anonimowo. Jak długo zamierzasz nagrywać BS? Albo dobra, już niech tak będzie, że po prostu tam było pytanie od Magdy i pozdrawiam ciebie, a żeby nie było, żeby kogoś nie urazić, ale dobra.
Pytanie od Anonymousa teraz. Jak długo zamierzasz nagrywać BS? No, a tyle, aż mi się znudzi, to wtedy skończę nagrywać. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Mój ulubiony youtuber? No wiele jest takich, ale nie mam takiego jednego. Lubię Farella, lubię JJ ogólnie. No, trochę już trochę tak mniej, ale no. VCR też w sumie może być. No, głównie z Brawla lubię, ale innych też youtuberów lubię, więc trochę mógłbym w sumie wymieniać. Z którym youtuberem znasz się najdłużej? Najdłużej, Często nie wiem, czy z tekścikiem, ale to nie jest na 100% pewne. Jak to się stało, że nagrywasz filmiki? No po prostu mam dużo znajomości na YouTubie, naprawdę bardzo dużo, uwierzcie. I po prostu tak, może gdyby tak założyć swój własny kanał, może kilka kanałów i akurat dwa mam, no to fajnie by wtedy wyszło. Gdyby na przykład bym miał własnych widzów i by mnie oglądali, no i tak jakoś wyszło. Czy ktoś cię do tego namówił? Nie. Od kogo dowiedziałeś się o grze BS? Jeśli chodzi o Brawl Stars, to po prostu dowiedziałem się od rodzeństwa ciotecznego. Jakich youtuberów nie lubisz? No, nie lubię na przykład Rafę, bo ogólnie nagrywa Fortnite'a. Ja, znaczy, no w sumie mógłbym grać w Fortnite, chociaż nie gram, ale po prostu taki dla mnie dziwny jest Rafa, naprawdę. Nie lubię ogólnie Rosta, też nie lubię, no. No. Ogólnie jeszcze tak, a jeśli Weniego tak też średnio lubię, no ale jeszcze jakoś, jeszcze. Czy odpisał ci kiedyś jakiś znany youtuber? Tak. A jakich programów używasz do nagrywania filmików? Jeśli chodzi o filmiki, to jeśli chodzi o nagrywanie ekranu, to jest Mobizen Live. Albo czasem po prostu kamerka jest wbudowana, po prostu rejestrator w telefon. No, jeśli chodzi o montaż, no to YouCut Video Recorder. A jeśli chodzi o live'y, no to w aplikacji, no różne aplikacje, czasem kamera Live, czasem Turnip, więc tak w sumie różnie. Czy dostajesz czasami jakiś komentarz od hejterów? Raczej nie, nie dostaję. Jaką postać BS najlepiej lubisz?
To jest Kruki Beam, mówiłem chyba. Dlaczego nie robisz live na głównym kanale? Bo mam chyba na kilka lat blokadę jakąś tam, bo tam przez takie specjalne studio z kamerką robiłem po prostu live po prostu na komputerze i chyba dlatego mnie jakoś tam zablokowali. Dlatego stworzyłem drugi kanał. Marzenie do spełnienia. Nie mam takiego innego marzenia, że jeden chce to, drugi chce to, chce mieć to, chce być taki. Nie ma czegoś takiego. Tylko u mnie po prostu na przykład, nie wiem, po prostu mieć teraz, po prostu dobrze się uczyć, potem mieć dobrą pracę. A jeśli chodzi o ten kanał, jeśli te dwa kanały przetrwają, to na przykład mieć więcej wyświetleń, więcej subskrypcji, tak przynajmniej 100 subskrypcji, no nie 100 subskrypcji, tylko na przykład 100 wyświetleń minimum na filmach. Co planujesz dalej na YouTubie? No, dalej na razie nagrywać gry, może jakieś inne gry będę nagrywać, no na razie wszystko bez zmian, a później może dojdą jakieś tam z życia, lifestyle'owe odcinki, piosenki może też. Czy światło gaśnie w lodówce? Oczywiście pozdrawiam, Bartek i Wielki Tata. Szymuś Games teraz pytanie od Ciebie, pozdrawiam. I czy światło gaśnie w lodówce? Czy światło gaśnie w lodówce? Oto jest pytanie. No, myślę, że tak. <laughs> Dobra. Czy szkoda Ci pomidorową z rosołu? Raczej nie. Ile to 1 dodać 1 minus 2 dodać 4 minus 5 dodać 7 odjąć 2? Chyba 4, tak mi się wydaje. Na jakim kontynencie leży Kongo? Chyba w Afryce. Chyba w środkowej Afryce. Czy ja jestem prawdziwy? Chyba tak. Czy tak jak ja kibicujesz Realowi Sociedad? Nie wiem do końca, jak to się wymawia. No, powiedzmy, że tak. I czy planujesz zostać nowym trenerem reprezentacji Polski? Raczej nie. To jest to, gdy nie masz pomysłu na pytania XD. Aha, i czy jeszcze pozdrowisz? Pozdrawiam. <laughs> Nie masz pomysłu, okej.
Jakie oglądasz filmy? Znowu pytanie od Anonymusa. Jakie oglądasz filmy, seriale itp. W telewizji? No na przykład lubię różne programy. Lubię jeszcze, jeśli chodzi o serial, to lubię komedię, lubię komedię, lubię no w sumie horrory, no. Jakby ktoś się zapytał, to w sumie też. Horrory, kryminały. Lubię ogólnie oglądać takich policyjne, kryminalne też, ale i też komediowe seriale. Jaki film ostatnio oglądałeś w kinie? Kogel Mogel 4. Czy masz rodzeństwo? Jeśli chodzi o rodzone, to nie, a cioteczne tak, nawet sporo. Czy zamierzasz się szczepić już? Jestem zaszczepiony pierwszą dawką i zaraz będę drugą. Jakie są twoje ulubione przedmioty? Humanistyczne. Jaki kraj chciałeś zwiedzić? No, na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone na przykład polecieć, a tak bliższe to na przykład Hiszpania, Włochy, Francja. Albo na jakieś wyspy. Jakbyś mógłbym zamienić swoje imię, to na jakie? Chyba na żadne. Tak trudno to powiedzieć. Jaką pizzę najbardziej lubisz? Capricciosę? Czy jadłeś lody ekipy? Nie i nie zamierzam. O której zazwyczaj wstajesz, o której chodzisz spać? No, jeśli jest szkoła, no to tak wcześno, no a jak nie szkoła, no to trochę później. Tak samo to jest w przypadku chodzenia spać. Potem, kim chcesz zostać, jak będziesz dorosły? Tego jeszcze nie wiem, bo jest dużo pomysłów. Dobra, pytanie od Bartek, no czyli Bartosza. Pozdrawiam Ciebie i Twoje pytanie. Czy będziesz nagrywał czy na innych mediach? Ogólnie będę nagrywać cały czas na YouTubie. Czy będziesz tylko nagrywał BS, czy inne gry? No, powracam do Pokémon Unite, bo dawno nie było. Na drugim kanale co wolisz dostać 4+ czy 5 minus? 5 minus. Pozdrowisz, pozdrawiam. Z jakiego filmu jesteś zadowolony? To wszystko, powodzenia. Ogólnie to z tego pierwszego bo miał najwięcej wyświetleń. No i fajne też są te 1v1, które robię. To też w sumie mnie zachwycają, bo w sumie są nawet sporo wyświetleń nawet sporo mają. Więc w sumie to jest dobre. Dobra, teraz pytanie od Igor Browsers. Pozdrawiam Ciebie i wolisz zdalne czy do szkoły? W sumie ani to, ani to. Myślisz, że przedłużą zdalne? W sumie to trudno stwierdzić. Będą jeszcze filmy ze mną? Myślę, że tak. Kiedy masz urodziny? Mam 8 października.
Chcesz już wakacje, tak? Którego nie masz najwięcej lekcji? W poniedziałki, bo 8. Jadłeś z McDonald's Chicken Boxa? Chyba nie. Kupisz karnet? Raczej nie. Będziesz chciał mieć jakąś 25. rangę? Tak. Masz zwierzę w domu? Tak, mam dwa pieski. Kiedy masz ferie? 14 luty, więc no za 2 tygodnie, jeśli widzicie to dosyć wcześnie ten film. No i jak ja już jak kończę ferie, to już wracamy do szkoły, więc średnio mnie interesuje, czy przedłużą zdalne, czy nie. No, więc zobaczymy, czy przedłużą, czy nie. Masz jakiś sprawdzian w najbliższym czasie? Mam nawet sporo ich, nawet kilka. Wolisz mieszkać na wsi czy w mieście? No, są tu i plusy, i tu minusy, więc nie wiem, co najczęściej jesz na śniadanie. No, na przykład kanapki, nie wiem, parówki, no to tak różnie. Co najczęściej jesz na kolację? No w sumie też podobnie. Jakieś tam, nie wiem, naleśniki lubię, też płatki lubię i no, różnorodność normalnie. Wolisz pić soki czy wodę? Lubię to i to, ale chyba miał wybierać, to chyba soki. Czy będzie kiedyś live na tym kanale oprócz live'ów na drugim kanale? No, jeśli kończy się blokada, to myślę, że tak. Ile chcesz mieć puch na obecnym koncie? No, jak najwięcej. Czy na twoim koncie kupisz jakąś ofertę? Na razie nie. Jakie jest twoje największe marzenie? No, tam były już takie wcześniejsze marzenia, które już podawałem. Chociaż nie wiem, czy to są marzenia, no ale... Dobra. Gdzie w tym roku jedziesz na wakacje? Może pojadę nad morze. Ale to nie jest na 100% pewne, więc... Ale możliwe, że nad morze. Kiedy masz imieniny? Mam 11 listopada, czyli w święto Niepodległość. Wierzysz w Boga? Tak, wierzę. Do której zazwyczaj chodzisz spać? No, jak jest szkoła, no to późno, nawet czasem bardzo późno. A jak nie, no to wcześno, jak jest szkoła. Wolisz schabowy czy mielony? Ja nic nie wolę. Lubię i to, i to. Na którą najczęściej masz do szkoły? Codziennie mam na 8:15. Czy masz pierwszego dnia lekcję, drugą lekcję tego samego przedmiotu? Tak. Ile zazwyczaj zadają ci prac domowych? Nie mogę ci powiedzieć w liczbie, ale mogę powiedzieć, że to jest bardzo dużo. Ulepiłeś bałwana w tym roku? Niestety w tym roku nie. Wolisz McDonald's czy Burger King? McDonalda. Dobra, zobaczę, czy jeszcze są jakieś pytania. Tak, są pytania jeszcze od Buraczka. Jaki jest twój cel subów?
Oczywiście pozdrawiam Ciebie i no myślę, że no na razie nie mam takiego celu subów, ale chciałbym mieć jak najwięcej, tak, żeby to przynajmniej 1000 było. A to jeszcze długa droga. Jaki jest twój cel pucharków? No nie mam celu pucharków, ale chcę mieć jak najwięcej na moich kontach wszystkich. Mieć jak najwięcej. Co chciałbyś robić w przyszłości? No mam różne pasje i nie wiem w zasadzie, na którą się zdecydować. Dobra. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. To były wszystkie pytania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się naprawdę spodobał. No i co? No i my widzimy się w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że wiecie o mnie już coraz bardziej wasza wiedza o mnie się poszerza. Ja Wam życzę miłego dnia. No i co? Trzymajcie się. Cześć!